Po zniszczeniu Gwiazdy Śmierci w bitwie o Yavin, Sojusz Rebeliantów musiał znaleźć nowe, bezpieczne schronienie. Wybór padł na Hoth, lodową planetę na rubieżach galaktyki, niemal nieznaną i pozbawioną strategicznego znaczenia. Jej surowy klimat i odległe położenie sprawiały, że była idealnym miejscem na ukrytą bazę operacyjną. Zbudowana w sercu lodowca, baza Echo miała być ostatnią nadzieją rebeliantów. Ale Hoth nie wybacza błędów. Oto historia jednej z najbardziej nieprzyjaznych, a zarazem legendarnych placówek w galaktyce. W pierwszym roku po bitwie o Yavin, po szczegółowym zbadaniu planety, Korpus Inżynieryjny Sojuszu rozpoczął budowę bazy Echo w rejonie pasma Claiborne, pasma górskiego, gdzie Sojusz zbudował swoją bazę. Naturalne jaskinie, wcześniej zamieszkiwane przez klan Wamp, zostały przekształcone i rozbudowane, tworząc sieć korytarzy i pomieszczeń dostosowanych do potrzeb rebeliantów. Prace trwały osiemnaście miesięcy, z czego dwa miesiące poświęcono na instalację niezbędnego sprzętu. Co oczywiste, budowa w ekstremalnych warunkach Hoth była ogromnym wyzwaniem. Początkowo korzystano z technologii cieplnej do topienia przejść, ale tempo prac było zbyt wolne. Dopiero pomysł Shary Bey, użycie dział jonowych z myśliwców X-Wing, dał potrzebny rezultat. Tak w sercu lodu dosłownie wyrąbano sieć korytarzy, które prowadziły do miejsc codziennego życia. Koszar, kuchni, stołówki, sypialni oraz zagrody dla tautanów, rodzimych zwierząt planety, które odegrały nieocenioną rolę w przetrwaniu rebeliantów, a zwłaszcza Luke'a. W ekstremalnych warunkach Hoth rebelianci musieli wykazać się nie tylko odwagą, ale też pomysłowością. Nie każdy o tym wie, ale odchody tautanów były zbierane i wykorzystywane jako nawóz do uprawy roślin, głównie warzyw. W miejscu, gdzie tradycyjne rolnictwo było niemożliwe, to właśnie ten naturalny recykling dawał nadzieję na samowystarczalność. Hoth dawał niewiele, ale rebelianci wykorzystywali to, co mieli, najlepiej jak potrafili. Chase zna wszystkie tunele na pamięć. Ba, sam przecież pomagał przy budowie większości z nich, nim major Monon wykopał go z korpusu. Wraca myślami do tamtego pierwszego tygodnia, gdy drążyli i wytapiali tunel po tunelu. No i korzystanie z technologii cieplnej okazało się znacznie wolniejsze niż pomysł Shary Bey, by skorzystać z dział jonowych X-Wingów. Samą bazę chronił potężny generator pola siłowego, który obejmował całą planetę, a także działo jonowe V sto pięćdziesiąt zdolne do unieruchamiania wrogich statków na orbicie. Mimo tych zabezpieczeń życie na Hoth nie było łatwe. Częste burze śnieżne ograniczały widoczność, a izolacja wpływała na morale załogi. Dodatkowo niektóre korytarze musiały być zamykane z powodu ataków łamp, które potrafiły przedostać się do wnętrza bazy. Mogliśmy to na przykład zobaczyć w jednej z usuniętych scen Imperium kontratakuje.
Nieważne, ile dawało im Hoth, dwa razy tyle odbierało. Pojawiły się niepotwierdzone meldunki, no bardziej plotki, o ogromnych istotach kroczących przez mroźne pustkowia. Pogoda była bezlitosna. Zamiecie śnieżne ograniczały widoczność niemal do zera. Ludzie zaczynali widzieć rzeczy, które nie istniały, od głazów mylonych z wrogami, po istoty kroczące przez śnieżne pustkowia. Plotki, halucynacje, a może zwiastun nadchodzącego zagrożenia. Co ciekawe, z czasem samotność i zamknięcie w zamkniętych tunelach zaczęły odbijać się na psychice załogi. Pogoda na Hoth często bardzo ograniczała widoczność, no i łatwo było wziąć kamień czy inną rzeźbę terenu za coś zgoła innego z odległości choćby kilku metrów. W dodatku, zaledwie po paru miesiącach na tym pustkowiu, niektórzy stacjonujący tu mężczyźni i kobiety już wykazywali pierwsze oznaki zmęczenia duszącą izolacją. Zupełnie więc nie dziwiło Zewa, że niektórzy zaczynają widzieć nieistniejące rzeczy. Umysły platały im figle. Inną istotną postacią był generał Rieekan, który nie zapominał o tych, którzy zginęli podczas budowy placówki. By mieć pewność, że baza nie zostanie zaskoczona, rozkazał rozmieścić sensory, które wykrywałyby wszelkie oznaki życia. To właśnie te urządzenia możemy zobaczyć w drugiej części oryginalnej trylogii. Fajnie, że takie drobne opowieści rozbudowują historię miejsc, które widzieliśmy, a nie do końca znamy. Riekanowi nadal ciążyły niedawne zgony tych, których stracili podczas budowy placówki. Chciał mieć pewność. Wydał rozkaz, by zbadali okolice i rozmieścili sensory wyłapujące oznaki życia. Niestety, w trzecim roku po bitwie o Yavin, mniej niż miesiąc po zakończeniu budowy, baza została odkryta przez Imperium. Darth Vader rozkazał wysłać sondy zwiadowcze, z których jedna zlokalizowała bazę Echo. W odpowiedzi Imperium przeprowadziło atak, rozpoczynając bitwę o Hoth. Mimo zaciętej obrony, rebelianci zostali zmuszeni do ewakuacji, a baza została opuszczona. I to na tyle w tym odcinku. Dzięki serdecznie za uwagę i słyszymy się w kolejnych materiałach. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o takiej rozbudowanej historii bazy Echo, czy was zainteresowała. Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.